Dzień dobry moi kochani, witamy się z Wami z Turcji. Jesteśmy w hotelu Vogue Supreme Bodrum i przyjechaliśmy tutaj w ramach współpracy z wakacje kropka p l i w tym filmie pokażę Wam, jak ten hotel wygląda. Spędziliśmy już tutaj, słuchajcie, em, kilka dni, także dopiero zaczynam nagrywać i dopiero chcę, żebyście poznali naszą opinię o tym miejscu. Nagrywałam, słuchajcie, chyba dwa lata temu taki film na YouTubie, do którego zresztą bardzo często wracacie. Najlepszy hotel, w jakim byliśmy. I chyba będę musiała zmienić jego tytuł. Hotel, w którym jesteśmy, to jest istny raj dla dzieci. Ale nie tylko dla dzieci. I to było dla mnie dosyć duże zaskoczenie, dlatego że oglądaliśmy zdjęcia, opinie. Tutaj w ogóle jest taki wielki, wielki, um, chciałam powiedzieć plac zabaw, ale to, to nie będzie adekwatne i dobre słowo. Dlatego, że tutaj macie roller coastery, macie po prostu gigantyczny park rozrywki, ale oprócz tego naprawdę też sporo miejsca, gdzie można po prostu wychillować i będąc tutaj w tej części hotelu, gdzie jest plaża, baseny i tak dalej, naprawdę nie czujecie, że znajdujecie się w miejscu, w którym jest aż takie wesołe miasteczko. Tutaj akurat jesteśmy przy plaży i tu jest taki malutki placyk zabaw, e, także możecie sobie chillować na plaży, a jeżeli wasze dziecko ma ochotę się pobawić, to mm, bardzo proszę. My właśnie bardzo często spędzamy tutaj czas. Woda i plaża. Jesteśmy nad zatoką i kolor wody tutaj jest po prostu przepiękny. E, takich miejsc jak właśnie to tutaj jest naprawdę dużo. To jest idealny hotel dla rodzin z dziećmi, chociaż myślę, że nie tylko. Będę Wam dzisiaj trochę pokazywać, ponagrywałam materiał już wcześniej, bo chciałam nagrywać, e, w takich momentach, kiedy nie będzie ludzi. Także, e, zapraszam Was, moi drodzy, do oglądania. My jesteśmy już po śniadanku i właśnie przyszliśmy sobie na plażę. Pogoda w październiku w Turcji jest... Hmm, jest okej. Co prawda nie ma upałów, ale da radę się poopalać, nawet się wszyscy kąpaliśmy w morzu. Trochę popadało, trochę poświeciło słońce, jest tak, wiecie. Ale dużym plusem jest to, że w hotelu jest naprawdę mało ludzi i można w zupełnie inny sposób korzystać ze wszystkich atrakcji, które tu są, bo po prostu nie ma tłumów, co ja bardzo doceniam. I drugi raz, jeżeli <laughs> miałabym się tutaj wybrać, to naprawdę spoko ten październik. Muszę przyznać, że ta plaża i ten kolor wody to było dla mnie tutaj duże zaskoczenie. Jeszcze w Turcji się nie spotkałam z tak ładnym kolorem wody i z tak piękną plażą, jaka jest tutaj. My jesteśmy już tutaj na samym, samym końcu. Tam w ogóle można sobie wynająć takie kabanki, a plaża zaczyna się tam. Są dwa takie miejsca, gdzie są zrobione mostki z leżeczkami. Co jest też spoko, to jest tu obsługa kelnerska, więc możecie sobie coś po prostu tutaj zamówić, nie musicie chodzić do kawiarni czy do baru. Spójrzcie jeszcze raz, słuchajcie, bez żadnych filtrów nagrywam wszystko telefonem. Kolor wody naprawdę tak wygląda na żywo. Obłęd. Zapraszam Was na room tour, nagrywam to dosłownie dwie minuty po tym, jak weszliśmy do tego pokoju. <laughs> Później już nie będzie szansy, żebyście zobaczyli go w takim stanie, ale naprawdę jest fajny, bo jest bardzo duży. I tutaj zaczynamy od łazienki.
Łazienka jest serio mega duża, dwie umywalki, e, bardzo duży prysznic, <laughs> cała rodzina się zmieści. Idziemy dalej i dalej mamy garderobę. I muszę Wam powiedzieć, że to jest coś, czego mi bardzo często brakuje w pokojach hotelowych, bo no można się na spokojnie rozpakować, jest tu naprawdę dużo miejsca, słuchajcie, i też fajnie, że jest deska do prasowania i żelazko.
Jest?
Tak.
Super.
My tutaj aktualnie już włożyliśmy nasze y, walizki. Dalej, kochani, tutaj znajdują się łóżka, łóżko mniejsze dla Edzia i takie naprawdę całkiem duże, ono chyba ma z dwa metry dla nas, więc wiemy chyba, że i tak wszyscy będziemy <laughs> spali tutaj, na tym łóżku, ale naprawdę jest ono bardzo, to, to jest taki prawdziwy king size, no zobaczcie.
To widzę, łóżko jest king size totalnie.
Nie pokazałam Wam właśnie jeszcze, ale tutaj wszędzie jest takie drewienko bardzo ładne na ścianach. No tutaj wiadomo taka część, wiecie, toaletka i tak dalej. Tutaj jeszcze, słuchajcie, jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Ale tak... Uuu, idziemy, Edek. I zobaczcie. Na basen chcesz już? No dobra, to idziemy. Pięknie to wygląda. Jaka woda. No cudnie. Coś czuję, że naprawdę fajnie spędzimy tu czas. Wybraliśmy się z Edziem na poranny spacer i chcę Wam pokazać przede wszystkim, jak ten hotel jest piękny, ile tu jest naprawdę bardzo takich fajnych i dobrze zorganizowanych części wspólnych. I wybraliśmy się, słuchajcie, na spacerek specjalnie, jest godzina dziewiąta.
Nie ma do wody.
No, nie ma nikogo, myszka, zobacz. Tutaj mamy, słuchajcie, basen numer jeden. Przyznam Wam, że jeżeli chodzi o baseny, to my spędzamy czas wyłącznie na basenie e, dla dzieci. Zaraz Wam go pokażę, bo to jest po prostu no, rewelacja. Tutaj też bardzo fajna opcja, możecie sobie wynająć taką kabankę. I zobaczcie, jak to wygląda. Otwieramy. Macie tutaj swoją przestrzeń i możecie sobie prosto z kabany wskoczyć do basenu. Takich kaban jest tu naprawdę sporo, ale muszę Wam przyznać, że my jesteśmy w tym hotelu poza sezonem. Także ludzi jest naprawdę bardzo, bardzo mało i ciężko jest mi ocenić, jakby to wszystko wyglądało, gdyby był to, wiecie, taki um, okres wakacyjny. Tego nie wiem. Natomiast mówię Wam perspektywę naszą. My jesteśmy tutaj w październiku. Jest naprawdę super. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Przeszłam już całkiem spory kawałek drogi.
Mama, słoneczko wstało.
Słoneczko wstało, tak. Przeszłam, słuchajcie, cały ten basen, który Wam przed chwilą pokazywałam. I e, tutaj znajduje się kolejny basen. Nie będę tak e, nagrywać Wam tego basenu, bo jest sporo ludzi na nim. I właśnie tutaj jest basen z wodą podgrzewaną. E, na dole mamy zejście na plażę. Bez wątpienia plaża tutaj to jest najładniejsza turecka plaża, jaką widziałam. Naprawdę jest przepięknie. E, zaraz Wam pokażę więcej, ale Ale chodźmy tutaj, bo chcę Wam bardzo pokazać to miejsce, dopóki nie ma tu ludzi. To miejsce, moi drodzy, zasługuje na kilka słów, dlatego że to jest zrobiona taka sztuczna plaża dla dzieci. Dodatkowo, słuchajcie, tutaj jest tak płyciutko, dzieciaki mogą śmiało sobie e, kąpać się bez żadnego stresu. O, Edek już wchodzi. Tutaj znowu spójrzcie, mamy te kabanki i tu już jest generalnie głębiej, ale jest to oddzielone tymi kamieniami, więc naprawdę jest to super zrobione, bo dla dziecka to jest taki efekt, jakby było po prostu w morzu. Jesteś w wodzie, Edek. Chyba jako pierwszy dzisiaj otwierasz sezon. Otwierasz chyba ten dzień basenowy. Jako pierwszy chyba tu jesteś. Tak, otwieram. Tutaj te kabanki też są naprawdę prze, przepiękne. E, zaraz postaram się również Wam pokazać, jak to wygląda. I co jest naprawdę super fajne, to tu jest bardzo, bardzo płytko. No idealne miejsce dla dzieciaczków. Myjemy szybko nogi po piasku i lecimy dalej. Pokażę Wam, jak wygląda śniadanko. Hello, good morning. Ale najpierw zacznę od miejsca, które myślę, że jest warte uwagi. Zobaczcie, to jest taka część dla dzieciaczków, gdzie są kolorowe stoliki. Zobaczcie, jak są przygotowane sztućce. Oczywiście są też krzesełka i akurat to krzesełko tak nie wygląda, ale większość krzesełek jest tutaj zdezynfekowanych i e, zabezpieczonych folią, także to prawdopodobnie po prostu było przed chwilą używane. Co jest naprawdę fajne, szczególnie jak macie malutkie dziecko, e, no to wiadomo, że dbamy bardzo o tę higienę. Nie mówię, że jak jest starsze dziecko, to nie dbamy, ale no wiecie, jak to jest. Ta sala ma bardzo duże powodzenie zawsze i no codziennie tutaj jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo dzieciaczków, które sobie same tutaj <laughs> siadają przy tych e, małych stolikach i wcinają. Także mega fajny pomysł. Tutaj, moi drodzy, piec i stacja do wypiekania e, pieczywka, czy właśnie takich palów. One są tutaj bardzo popularne i widzę, że mnóstwo ludzi się nimi zajada. Bardzo, ale to bardzo duży wybór warzyw i owoców. Cała ta część, która się tutaj znajduje, to są przeróżne warzywa, pomidory, ogórki i warzywka są naprawdę, naprawdę dobre. A ja też, słuchajcie, bardzo lubię te kapustki, takie przeróżne sałaty, no naprawdę jest do koloru do wyboru. Codziennie na każdym posiłku są zupy. Ja nie jestem aż tak zupowa, przynajmniej na wakacjach, jak jest tak ciepło, to yy, nie jadam zup, ale no uważam, że to super, bo to fajna, zdrowa alternatywa i też dla dziecka moim zdaniem bardzo fajnie. Także mamy tutaj zawsze dwie zupy, tutaj przyprawy, a tutaj mamy jeszcze dodatki do zup. I tutaj pokażę Wam hit, bo z czymś takim jeszcze się w żadnym hotelu nie spotkałam. Tutaj, moi drodzy, mamy e, kilka dań, które możecie podać swojemu niemowlakowi. To są e, dania bez soli, po prostu ugotowane. Nie wiem, czy na parze, czy, czy po prostu w wodzie, ale mamy brokuła, mamy ziemniaczka, cukinię i marchewkę. I to są wszystko dania przygotowane tak specjalnie pod właśnie takie maluszki, które jeszcze nie jedzą soli, którym rozszerzamy dietę. Co więcej, słuchajcie, tam na tej części E, dla dzieci jest nawet blender, więc możecie sobie na przykład nałożyć brokuła, e, ziemniaczka i zblendować i podać swojemu dziecku papkę, jeżeli macie na to ochotę. Aczkolwiek też są, słuchajcie, tutaj słoiczki z gotowymi e, rzeczami dla takich maluchów, także nie ma żadnego z tym problemu. Tutaj masełka, zobaczcie, jaki jest wybór przeróżnych z ziołami, z czosnkiem, z papryką, z czym sobie tam zażyczycie. Jeżeli chcecie, to są też takie klasyczne. No i tutaj cała ta część to są, moi drodzy, sery. Ja, szczerze mówiąc, odkąd tutaj jesteśmy, ja nawet nie spróbowałam pewnie dziesięć procent rzeczy, które są tutaj do jedzenia, ale zobaczcie, no serów jest naprawdę dużo, e, nawet takich w miodach, tutaj też jogurty, granole. Proszę, tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy pieczywka, przeróżne, świeżutkie, świeżo wypiekane. Cały czas tutaj panowie donoszą, także naprawdę wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo świeże. Cała ta część to są takie różne gotowe dania, jakieś sardynki, nic z tego nie jadłam, szczerze mówiąc, odkąd tu jesteśmy, bo ja w ogóle na śniadanie jestem, jestem bardzo prostym człowiekiem, ja na śniadanie jem jajko, ale no możecie sobie zobaczyć, że jest tu naprawdę dużo różnych takich propozycji już gotowych. No i oczywiście jakieś wędlinki. Tutaj przechodzimy już do mięs, których jest naprawdę sporo. Tutaj mamy, słuchajcie, croissanty, też świeżo wypiekane mm, bułeczki z przeróżnymi dodatkami. Szybko przejdę tak, żeby Wam tylko pokazać, że jest tego naprawdę sporo. Serek halloumi, no i na słodko goferki, pancake'i, naleśniki, tosty. E, tam dalej jeszcze są jakieś e, ziemniaczki. Tutaj, moi drodzy, mamy świeże owoce, których też jest naprawdę dużo. Jak chcecie jeść tutaj zdrowo, to naprawdę nie będziecie mieć problemu. E, tutaj pan przygotowuje omlety, a tam dalej pan przygotowuje jajeczniczkę, e, czy tam jajka, wiecie, sadzone. No i tak to wygląda, więc zajęło mi to chyba z, słuchajcie, pięć minut, żeby wam to wszystko pokazać. Edzio śpi przy szumie fal, tylko stópka wystaje, a my korzystamy ze słonka. Pokażę Wam teraz, jak wygląda plaża, chociaż pewnie nie pokażę Wam tutaj całej tej przestrzeni, bo ona jest naprawdę bardzo duża. My najczęściej jesteśmy tutaj. Tu jest tak bardziej kameralnie. E, tutaj są leżaczki, jest też zadaszenie, więc jak ktoś chce sobie siedzieć w cieniu, no to luzik. Tam dalej widzicie takie fajne kabanki. No i zobaczcie na kolor wody. Naprawdę woda tutaj ma przepiękny kolor. No i z uwagi na fakt, że jesteśmy już po sezonie, to jest naprawdę, naprawdę bardzo cieplutka.
Ten hotel to jest raj dla dzieci, ale słuchajcie, też jest zrobiony w taki bardzo praktyczny sposób. Na przykład zobaczcie, tutaj od razu przy plaży są toalety, prysznice i to jest naprawdę bardzo, <laughs> bardzo przydatne. Na każdym kroku tutaj w hotelu macie takie miejsca, właśnie takie jak to. Cześć, Edziu!
Jest wysoko.
No, bardzo wysoko. Ten hotel słynie z tej części rozrywkowej, czyli z miliona zjeżdżalni, rollercoasterów, karuzeli, atrakcji dla dzieci, zajęć sensorycznych, um, Kids Clubu, który jest przeogromny, jest małpi gaj. No naprawdę jest tu po prostu totalny raj dla dzieci i myślę, że naprawdę, słuchajcie, w dwa tygodnie dziecko nie miałoby szansy, żeby skorzystać z każdej możliwej tu atrakcji, bo jest ich po prostu tak dużo. A tutaj jest nasza ulubiona restauracja i zazwyczaj to właśnie tu jemy lunche. No zobaczcie sami, jaki jest przepiękny widok. Naprawdę to jest czysta przyjemność tutaj spędzać czas. Tutaj Edek spróbował swojego pierwszego kebaba i wrzucę wam tutaj jego reakcję, bo to był po prostu hit.
To, to jest bardzo wybitne.
Cieszymy się, że ci smakuje. I coś, co mi się bardzo tu podoba, to to, że jest mnóstwo zieleni. Jest w ogóle przepięknie zagospodarowana przestrzeń. Zobaczcie tutaj, to jest ścieżka prowadząca właśnie. Matko! Jezu, jak się wystraszyłam! Kiciuś, no co ty? Jezu, słuchajcie, tak się wystraszyłam. Nie atakuj tak, co, z partyzanta? Nie mam jedzonka. Chodź, idziesz z nami na spacerek? Idzie z nami na spacer. Tu jest dużo też fajnych kotków. Mnie tak wystraszył, nagle mi tak, wiesz, wyskoczył.
Kocie życie tutaj jest przepiękne.
Tu jest kocie życie, tu jest przepiękne. No, koty są, słuchajcie, wygłaskane, bo wszyscy je tu głaszczą. To są takie koty w ogóle, co lubią wskoczyć na kolanka. Jedzonka mają pod dostatkiem i tylko cały czas widzimy, jak ktoś albo siedzi z kotem na kolanach, albo głaszcze kota, <laughs> albo karmi kota. Także myślę, że te kotki tutaj wiodą sobie całkiem spoko żyćko hotelowe, ale są bardzo zadbane też te kotki, muszę wam przyznać. Na terenie hotelu jest też lekarz, na dole w ogóle jest takie mini centrum handlowe. Czekamy właśnie na Meleksa i idziemy do tej części hotelu, której jeszcze wam nie pokazywałam, a która moim zdaniem jest czymś, co na pewno to miejsce wyróżnia. To jest bardzo wybitne. E, mianowicie do tej części rozrywkowej, czyli do po prostu raju dla dzieci. Słuchajcie, to jest raj dla dzieci. Tutaj jest tyle atrakcji. Naprawdę coś niesamowitego i pierwszy raz w ogóle idziemy tak w ciągu dnia, bo zazwyczaj przychodzimy wieczorem, tak żeby Eddie się jeszcze przed snem wyganiał, wyszalał i wybawił, a teraz stwierdziliśmy, że idziemy w ciągu dnia. Zobaczymy jeszcze te wszystkie zjeżdżalnie, bo tam nie byliśmy, no i przy okazji pokażę wam, jak to wygląda. To jest super, że właśnie ta część, którą widzicie tam, Jest oddzielona i będąc w hotelu czy sobie chillując na plaży, w ogóle nie czujecie, że tutaj tuż obok jest po prostu taki kompleks. Możecie sobie oczywiście zrobić spacerek, ale możecie też, tak jak my dzisiaj, na leniuszka podjechać sobie meleksem. Krążą tutaj cały czas. Ogólnie pierwszy raz jesteśmy tak w Turcji o tak późnej porze, bo jest październik. Ale naprawdę fajnie. Fajnie, bo jest bardzo mało ludzi. Duża karuzela. Będzie duża karuzela. No i zbliżamy się, słuchajcie, do... To się nazywa Candyland. I tutaj po prawej stronie e, są wszystkie karuzele, roller coaster. No wiecie, takie po prostu wesołe miasteczko. No zrobione jest to, słuchajcie, naprawdę na bogatości. Tutaj, moi drodzy, jest taka sala zabaw, różne zajęcia sensoryczne, naprawdę dużo, dużo atrakcji. A tutaj, proszę bardzo, jak możecie zobaczyć, tu się dzieje magia. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda jeszcze tam dalej, bo nie dotarliśmy tam jeszcze, powiem wam tak szczerze. Zjeżdżalni jest tutaj od groma. To jest to miejsce, gdzie są sztuczne fale, także już w ogóle można się poczuć jak, jak nad morzem. Zobaczcie. Fajnie, słuchajcie, bo są też takie troszeczkę mniejsze zjeżdżalnie, także mega fajnie.
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should. Golden.
No i oczywiście na terenie całego tego Candylandu macie tutaj milkshake'i, tutaj jest pizza, w ogóle bardzo dobra pizza tutaj jest.
Jeśli chodzi o ten hotel, tutaj mamy dwa razy kolację à la carte. Teraz jest tylko otwarta jedna restauracja, w której możecie zamówić dania z tych trzech restauracji, które tutaj były dostępne, które są dostępne. Po prostu jest po sezonie i koniec tego dobrego.
Jest tylko jedna.
Na początek dostaliśmy taki carpaccio z, z pomidora, sałatkę z, z pomidorem, z cebulą, z czoban.
Mm. To się nazywa czoban.
Tutaj jeszcze mamy jakieś takie przystaweczki, humusik i tego typu rzeczy.
Mm. Misiu, to jest tatar z łososia i jest przepyszny.
Mega ciekawe. No wiem. My jesteśmy opłacalni dla hotelu.
Bardzo, więc nie jemy, nie pijemy.
Bo my dzisiaj zjedliśmy śniadanie. Ja wypiłem może chyba ze dwa piwka, takie malutkie. Ewa w ogóle wypiła dzisiaj tylko wodę.
Kolację jemy teraz, więc w ogóle nie korzystamy z tego all inclusive, ale nie no, Edek skorzystał.
To wszystko. Nie.
Zjadł gofry.
Ta, ale ta rzepa daje taką ostrość.
Pyszne jest.
Fajna. Pycha. A też to chili dało ostrość, zapomniałem. Danie ulubione mojej żony, czyli ośmiornica.
Fajna.
Dobra?
Mhm.
Smaczna, pyszna?
Bardzo no.
No to jemy.
A jest bardzo przyprawiona, ale mięciutka fajna.
Mhm. Danie główne wzięliśmy sobie Adana, kebab i łosoś. To jakieś były jeszcze meatballs.
To nam, to nam zarekomendował pan.
Tak.
Powiedział, że jest przepyszne, że to jest mięsko z pomidorami i z czymś tam, nie wiem z czym. Nie no, w Turcji są dobre mięska.
Bardzo dobre.
E, tak wygląda każdy nasz wieczór tutaj.
Wata cukrowa.
Codziennie po kolacji przychodzimy.
Wata cukrowa, ten...
Tak, oczywiście macie też słodkości, watę cukrową, lody, gofry, wszystko, czego chcecie.
Poszła!
Byłam na tym i to jest naprawdę <laughs> hardcore, w sensie to wygląda tak bardzo niewinnie, a no emocje były, powiem wam szczerze. Pokażę wam teraz z góry, akurat dzisiaj nie ma pogody, więc nie ma ludzi na basenie. Zobaczcie, jak ten basen dla dzieci wygląda. To jest po prostu najlepszy basen dla dzieci, jaki kiedykolwiek mieliśmy w hotelu, naprawdę. Wczoraj Edek cały dzień tutaj spędził, poznaliśmy tutaj też e, inną rodzinę z dziećmi, także nasze dzieciaki się razem bawiły i naprawdę super, super rozwiązane. Przy samym wejściu do hotelu wieczorem są pokazy fontan. Pięknie to wygląda, spróbuję wam e, nagrać. Aha, czyli zaczęłam nagrywać i już zgasło, tak? <laughs> Centralnie jak wyjęłam telefon. Halo, będzie jeszcze pokaz? Mhm. No przykro mi, nie pokażę wam. Ale miałam dobre chęci. Na dole w naszym hotelu jest też takie mini centrum handlowe, gdzie tak właściwie możecie kupić wszystko to, czego potrzebujecie. Eee, oczywiście jakieś sukienki, takie tutaj tureckie marki, ale jest też na przykład Sunglasses Hut, więc jeżeli ktoś zapomni okularów, to macie tutaj naprawdę spory wybór. Sklep z zabawkami, z książkami, z ubraniami, kawiarnia. Bardzo w ogóle lubię tę kawiarnię, jest mega klimatyczna. A tutaj jeszcze mamy kolejny sklep z ubraniami, ale patrzcie na to! Automat z kwiatami. <laughs> I powiem wam, że nawet kilka razy widziałam ludzi, którzy z tego korzystali. Także to jest też miłe, jak ktoś na przykład ma urodziny, albo macie rocznicę ślubu, czy e, jakakolwiek inna okazja, to po prostu możecie dać komuś taki piękny bukiet kwiatów. Tutaj jest druga restauracja, taka troszeczkę mniejsza, tam właśnie teraz siedzi Juri z Edziem i jedzą sobie lunch. Tutaj kostiumy kąpielowe, a tutaj mamy taki market, w którym znajdziecie dosłownie wszystko. Od rzeczy dla niemowląt, po zabawki, piłki, kosmetyki, leki. Naprawdę jest tutaj no, konkretny asortyment. Ja zawsze doceniam, jak w hotelach są tego typu rzeczy, bo pamiętam, jak Edziu był malutki. No i wiecie, butelka, czy właśnie smoczki, czy takie akcesoria do karmienia. No to jest bardzo przydatne i fajnie, że to po prostu jest w hotelu. Zabawek jest co niemiara. My już, słuchajcie, omijamy ten sklep szerokim łukiem, bo za każdym razem jak przychodzimy, to Edek chce nowy samolot. Piłki, słodycze. Jak widzicie, naprawdę jest tu dosłownie wszystko. I za to duży, duży plus. Oczywiście wiadomo, że ceny w takich sklepikach będą trochę wyższe niż jakbyśmy pojechali na miasto, no ale no to się rządzi swoimi prawami. Macie tutaj dostęp w hotelu do tego wszystkiego, więc wiadomo, że cena będzie trochę wyższa, aczkolwiek uważam, że w tym sklepie jest naprawdę spoko. Ogólnie Turcja cenowo jest bardzo, bardzo przyjemna. Są też słoiczki, nawet jest mleko, czy jakieś puzzle, takie podstawowe leki, plasterki. Mnóstwo tutaj rzeczy do kąpieli, piłki, kamizelki. Naprawdę jest tu wszystko, są pieluchy, pieluchy do kąpieli i to jest duży, duży plus.
Że właśnie takie miejsce jest w hotelu. A, no i jeszcze rzecz, na którą ja zwróciłam uwagę, to słuchajcie, są tu wózki, także możecie sobie wózek kupić, jak zapomnieliście. <laughs> Proszę bardzo, eleganckie spaceróweczki. A tutaj w ogóle jest taki sklep, gdzie też jest sporo takich rzeczy dla dzieci do kąpieli, w stylu, wiecie, kąpielówki, stroje U V. A oczywiście też są zwykłe kostiumy kąpielowe, takie dla dorosłych, nawet są walizki, torebki, kroksy, buty. Słuchajcie, no naprawdę jest tu wszystko. Byliśmy na sali zabaw. Ja Wam nawet nie dałam rady pokazać y, wszystkich tych przestrzeni dla dzieci, bo ich jest tu naprawdę dużo. Ale chyba te najfajniejsze Wam pokazałam. A teraz jeszcze, słuchajcie, się rozpogodziło i korzystamy i siedzimy sobie tutaj jeszcze na tarasie. I zaraz jedziemy na lotnisko. Ogólnie y, wyjazd oceniamy naprawdę bardzo, bardzo
No i co?
dobrze. Mega nam się podobało. Bardzo fajny jest ten hotel, jeżeli chodzi o dzieci. Naprawdę jest tutaj super zorganizowane. I bardzo fajnie jest też zorganizowane to, że oprócz tego, że dzieciaki mają tutaj mnóstwo przestrzeni do zabawy, to dorośli też mają tutaj naprawdę fajne pole do tego, żeby sobie odpocząć, żeby mimo tego, że jak fajnie tutaj nasi znajomi powiedzieli...
Małko, a to jest lód.
Dokładnie.
A to są lody.
Gdzie są lody? Edek, już jest ban na lody, nie ma lodów już. E, nasi znajomi fajnie powiedzieli, że to jest urlop e, dla dzieci, <laughs> że wakacje z dziećmi to jest po prostu opieka nad dziećmi podczas ich urlopu. Trochę tak jest, ale ja powiem Wam, że właśnie bardzo doceniam w hotelach, jak są takie miejsca, gdzie jako rodzic możesz jednak trochę odetchnąć, na przykład właśnie taki bardzo płytki basen, e, czy sale zabaw, gdzie są zorganizowane atrakcje.
A to jest lód.
Na przykład teraz byliśmy z Edkiem, były wycinanie jakichś tam karteczek, przyklejanie na balony, były cztery panie animatorki, które stały. Oczywiście wiadomo, że my też jesteśmy przy dziecku, ale jednak nie musimy tej naszej uwagi tak w stu procentach skupiać na zabawie, tylko właśnie możemy napić się kawki i sobie trochę odpocząć. Tak samo jeżeli chodzi o ten basen, to ja się czułam mega komfortowo, bo miałam takie po prostu poczucie bezpieczeństwa, że on jest na tyle płytki, że no nie ma się tutaj co wydarzyć i dzieciaki po prostu sobie bawiły się same na tej plaży sztucznej i przy tym basenie, a rodzice sobie odpoczywali. Więc ja jako rodzic bardzo doceniam takie przestrzenie w hotelach i jak jestem na wakacjach, bo po prostu one pozwalają rodzicom troszeczkę jednak zaznać tego odpoczynku. Jeżeli chodzi o jedzenie, bo o tym chyba powiedziałam najmniej, cały czas macie możliwość tutaj jedzenia. Jest bardzo dużo restauracji um, i jedzenie, co prawda praktycznie codziennie jest takie samo, ale jest tak duży wybór wszystkiego. Naprawdę jest ogromny wybór wszystkiego. Nie trafiliśmy na ani jedną rzecz, która by nam nie smakowała. I właściwie codziennie jedliśmy my zupełnie co innego, mimo tego, że te dania i te pozycje tutaj się nie zmieniały. No ale słuchajcie, jeżeli chodzi o minusy, to musicie wiedzieć, że przyjeżdżając tutaj poza sezonem, czyli tak jak my, Oczywiście cena będzie dużo niższa niż w sezonie, ale nie wszystkie atrakcje będą czynne, ponieważ niektóre strefy, które są normalnie tutaj otwarte, były teraz zamknięte. Normalnie jest więcej restauracji à la carte. Teraz one... Te... <laughs> Się uśmiałeś? Normalnie jest więcej restauracji à la carte. <laughs> Edek, uważaj na głowę tylko, dobra? Natomiast teraz te restauracje właśnie były nieczynne, była czynna tylko jedna. Eee, jeżeli chodzi o takie pokazy i wszystkie atrakcje wieczorne, też było tego zdecydowanie mniej niż jest w sezonie. No i pogoda, która jest mega kapryśna i niepewna, przynajmniej nam się taka trafiła. No raz jest tak jak teraz, czyli jest po prostu lampa i mogłabym iść na plażę, ale jeszcze godzinę temu było zimno, wiało i e, trochę było deszczu i tak dalej. No na szczęście jest tu naprawdę dużo atrakcji, więc nawet jak jest słaba pogoda, to my fajnie spędzaliśmy czas. Polecam Wam wziąć sobie pokój właśnie z widokiem na morze, bo naprawdę super był ten pokój. I bardzo duże w ogóle te pokoje i chyba z tego co wiem, to wszystkie są takie duże, bo rozmawialiśmy tutaj ze znajomymi, których poznaliśmy i oni mieli pokój w ogóle w innej części hotelu i też był taki duży. No i co? Coś jeszcze mogę Wam powiedzieć? Dobre słodycze. Serniczek. Och, wybitny, naprawdę wybitny. Jeżeli chodzi o czystość, to naprawdę yy, no bardzo jest ten hotel zadbany. Nie wiem, jak to wygląda w sezonie, jak ludzi jest więcej, jest większe obłożenie, natomiast teraz naprawdę nie było się do czego przyczepić. Ogólnie oceniamy nasz pobyt tutaj dziesięć na dziesięć i bardzo Wam polecamy, naprawdę bardzo. Szczególnie właśnie z dziećmi. To był nasz chyba pierwszy taki hotel aż tak ym, skierowany do dzieci. Ja się osobiście trochę bałam, że będę się czuła przebodźcowana, że wiecie, te atrakcje mnie przytłoczą. Ja, ja jednak w ogóle lubię takie mniejsze obiekty, takie bardziej kameralne, ale naprawdę jest to tutaj bardzo dobrze zorganizowane i da się odpocząć mimo tego, że dookoła rollercoastery, candylandy, sale zabaw. Słuchajcie, ja sprawdziłam wczoraj, tutaj jest chyba trzydzieści trzy zjeżdżalnie są. Jest w ogóle... To, ten park rozrywki, on jest naprawdę gigantyczny, gigantyczny. E, mam nadzieję, że Wam pokazałam sporo i że ukontentowani będziecie, jeżeli myślicie o tym, żeby polecieć do Turcji właśnie z dzieckiem. No i oczywiście w opisie macie link do wakacje kropka p l. Tam naprawdę są dobre oferty i polecam Wam w ogóle e, sprawdzać sobie już teraz e, oferty na wakacje. E, na First Minute będzie taniej. Ja zauważyłam, że te ceny naprawdę, jak sobie sprawdzałam na właśnie wakacje w przyszłym roku, one były dużo niższe niż jak sprawdzałam teraz, także warto o tym już pomyśleć. No i jeżeli macie dzieciaki i szukacie fajnego rodzinnego wyjazdu, to bardzo, bardzo Wam polecamy to miejsce. Jeszcze słuchajcie, Wam powiem taki minus, który przychodzi mi do głowy, ale to nie jest kwestia hotelu, tylko miejsca. Moja cera nienawidzi Turcji. Już drugi raz e, tutaj mam wysyp po prostu na buzi taki. Masakra. Mam nadzieję, że szybko to w domu ogarnę i moja skóra dojdzie do siebie, ale naprawdę E, moje włosy nie lubią tutejszej wody i moja skóra również nie lubi. Po prostu nie lubi tego miejsca. <laughs> Dajcie znać, czy, czy wy też tak macie, czy to ja jestem takim dziwnym przypadkiem. A już było tak pięknie i tak dobrze, jak tutaj jechałam. Miałam tak ładną cerę. No niestety.